Nazywam się Kinga Tymoszuk, jestem ekspertem finansowym. W dzisiejszym odcinku chcę powiedzieć Ci na temat poszukiwania własnego mieszkania. Ostatnio rozmawialiśmy na temat zdolności kredytowej i już wiesz na pewno, na co Cię stać. Dzisiaj pomogę Ci ten proces usystematyzować. W kilku punktach podpowiem Ci, co zrobić, aby przebiegł on sprawnie i szybko. Zapraszam. Na samym początku rozpisz sobie na kartce, na czym tak naprawdę Ci zależy. Wypisz wszystko, czy ma mieszkanie mieć ogródek, czy balkon, czy ma być to parter, czy piętro, czy ma być to rynek pierwotny, czy wtórny, czy ma mieć miejsce parkingowe. Wypisz lokalizację, napisz wszystko, na czym Ci zależy. Rozpisz to na kartce, żeby wiedzieć, co wziąć pod uwagę, jakie kryteria w poszukiwaniu mieszkania. Kolejny krok to zastanów się, czy chcesz współpracować z pośrednikiem. Jeżeli tak, to na pewno usprawni Ci to proces. Polecam korzystać z usług pośredników z polecenia. Jeżeli jednak nie zdecydujesz się na tę opcję, masz możliwość korzystania z wielu portali internetowych. One również podpowiadają, wysyłają gotowe oferty na maila. Warto wprowadzić tam te swoje preferencje, które wcześniej wypisałeś na kartce i potem otrzymujesz co jakiś czas odpowiedzi. Na pewno zajmie Ci to troszkę więcej czasu, jednak warto, abyś konkretnie rozeznał się w rynku. Jeśli oglądałeś na żywo już sporo mieszkań, nagle to jest taki punkt, w którym czujesz się najbardziej zagubiony. Najczęściej tutaj to jest taki punkt krytyczny. Z doświadczenia swoich klientów widzę, że wygląda to w ten sposób, że nastąpiło zderzenie rzeczywistości z takimi oczekiwaniami. Już wiesz, że na przykład mieszkania trzypokojowego na Woli Justowskiej w Krakowie w stanie do wejścia za 300 tysięcy nie kupisz. I teraz już wiesz, że musisz podjąć jakieś konkretne decyzje. To jest moment, tak zwany moment weryfikacja. Bierzesz tą kartkę, na której wypisałeś wszystko, na czym Ci zależy, wiesz już, co oglądałeś, jak to wygląda i weryfikujesz, które ewentualnie czynniki z tej kartki są do ruszenia. Czyli czy ta Wola Justowska musi zostać, czyli lokalizacja nie jest do zmiany, ale na przykład może nie będzie to mieszkanie do wejścia, a do remontu, a może będzie to mniejszy metraż niż zakładałeś wcześniej. Czyli zastanawiasz się, co tak naprawdę, ewentualnie z jakich czynników możesz sobie zrezygnować. Oczywiście nie zawsze tak jest. Czasem jest tak, że w poszukiwaniach znajdziesz to wymarzone mieszkanie. Z takich rzeczy, które zalecam, to nie oglądaj mieszkań, które są powyżej jakichś tam Twoich standardów. Dlaczego? Bo czasem klienci, a tak z ciekawości sobie zerkną na mieszkania dużo droższe niż przewidzieli w zakupie i potem powodują takie uczucie straty w sobie. Zamiast cieszyć się z tego zakupu, to oni czują takie poczucie, że nie stać ich na inne, lepsze mieszkanie i zamiast skupić się na tym, co mogą, to skupiają się na tym, czego nie mogą. I dlatego warto Nie odbiegać od tych preferencji, które wcześniej zapisałeś sobie na kartce. Jeszcze jedną taką ważną rzeczą jest, aby pomyśleć o swoim mieszkaniu jako inwestycji. Czasem oglądacie już tyle mieszkań, że nic Wam się nie podoba, odrzucacie, już sami nie wiecie. I w tym momencie warto również pomyśleć o tym w taki sposób, że to mieszkanie może kiedyś będziecie chcieli sprzedać lub wynająć. To po pierwsze zrzuci Wam taki ciężar z barków, że podejmiecie taką decyzję na całe życie, bo może okazać się, że nie wiem, że po 3 latach mieszkania stwierdzicie, że stać Was na dużo fajniejsze mieszkanie i będziecie chcieli je sprzedać lub wynająć. Dlatego warto, aby zwrócić uwagę na to, czy jest dostęp do komunikacji miejskiej oraz dodatkowo, czy na przykład kupując dwupokojowe mieszkanie z salonem, z aneksem, czy da się wydzielić osobno kuchnię. To spowoduje, że będziesz miała dodatkowy pokój do wynajęcia, czyli podwyższy Ci Twoje dochody. Dlatego warto również wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o mieszkanie, jako popatrzeć na nie, spojrzeć z perspektywy inwestycyjnej. I jeszcze jedna taka ważna rzecz, miej alternatywę. Gdy przystępujesz do negocjacji z deweloperem, czy w ogóle w jakiejkolwiek zawsze, jakiejkolwiek negocjacji, warto mieć alternatywę. Jeżeli rozmawiasz z deweloperem i on widzi, że oczy Ci płoną i to mieszkanie to jest to właśnie to jedyne, nie będzie chętny do zejścia z ceny. A jeżeli w rozmowie padnie, ok, nie chce Pan tyle zejść, to my się zastanowimy, widzi, że tak jakby nie przeżywacie tego, bo Wy macie w zanadrzu inne mieszkanie, dla Was macie alternatywę tak naprawdę i założyliście sobie na przykład jakiś poziom negocjacji, to w tym momencie jesteście dużo bardziej spokojni i dużo łatwiej Wam będzie te pieniądze znegocjować. Dlatego pamiętajcie, żeby przynajmniej wybrać 2 mieszkania przed przystąpieniem do negocjacji cenowych. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Ci dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego materiału, który pojawi się za tydzień na temat rozpoczęcia formalności kredytowych. Natomiast ja dzisiaj proszę Cię o polubienie, udostępnienie czy też zasubskrybowanie, żebyś dał mi w jakikolwiek sposób znać, że ten materiał Ci się podobał. Bardzo dziękuję.